Świadczyło o nas dobrze. Niestety oni się nie umówili, tylko się również o to potrafili pokłócić.
Myślę, że to jest y, dobrze, że prezydent Andrzej Duda ma dobre kontakty z Donaldem Trumpem i jego administracją.
Ale prezydent Duda będzie urzędował jeszcze niespełna rok.
To prawda, no to, to prawda, natomiast mimo, te, mimo tego jest tych kilka miesięcy, osiem miesięcy do końca jego kadencji, więc po, mam nadzieję, że kancelaria prezydenta Dudy będzie aktywnie zabiegać o, o dobrą współpracę z nową administracją Trumpa. Być może zaprosi go do Polski. Moim zdaniem to trzeba zrobić. Trzeba angażować, trzeba aktywnie.
Trump był dobrze w Polsce witany. Powinien mieć do...
Wygłosił najlepsze przemówienie w zakresie polityki zagranicznej w czasie swojej poprzedniej kadencji. Dobrze kojarzy Polskę, dobrze mu się Warszawa kojarzy, więc myślę, bo to jest tak, to nie chodzi o to, żeby Trump się w Polsce zakochał i w związku z tym prowadził jakąś taką lepszą dla nas politykę. Chodzi o to, żeby wykorzystać kontakt, jaki się ma z prezydentem Stanów Zjednoczonych do załatwiania naszych własnych interesów w Ameryce. Być może ta okazja...
My wiemy, jakie mamy interesy w Ameryce.
No tak, ale proszę...
Przez wiele lat to oczywiście padało jedno pytanie, czy wizy zniosą?
Ale,
No znieśli.
no ale to co można próbować y, osiągnąć? Poprzednia administracja prezydenta Bidena miała swój y, takich, bym powiedział, stałych interlokutorów w Europie. To był Berlin, to był Paryż, to była, y, to był Londyn. I y, spotykali się w takiej formule y, kładu, tak, natowskiego.
No to było widać teraz podczas spotkania w Berlinie.
To było, więc, więc, y, więc myślę, że Polska powinna przekonywać administrację prezydenta Trumpa, prezydenta Trumpa do tego, żeby nie, nie niszczył instytucji, tylko żeby je zmieniał.
Znów Wielka Czwórka, tylko w trochę innym składzie. Hmm.
Czyli, bo jeżeli je zniszczy, no to kolejna administracja demokratyczna przywróci, ale zmiana tej, tej samej instytucji, którą ma, jest już utrwalona, żeby właśnie dołączyć Polskę, tak, żeby...
Myśli pan, że to jest realne, że Polska miałaby być w tym formacie tak ważna jak Niemcy, Francja czy Wielka Brytania?
Tak, uważam, w zależności w, w, spra- w, sprawach, w sprawach bezpieczeństwa Polska jest największym państwem wschodniej flanki NATO.
Czytaj, ważniejsze niż Włochy, Hiszpania?
Wypełnia, robi wrażenie.
Nie robi to na nich chyba wrażenia specjalnego.
Polskie wydatki na zbrojenia sięgające czterdziestu miliardów dolarów, przypomnę, rocznie, robią wrażenie dla, na Amerykanach, robią wrażenie na w zasadzie po obu stronach sceny, sceny politycznej, ponieważ postulat, aby Europa większą odpowiedzialność ponosiła za swoje własne bezpieczeństwo, aby więcej wydawała, to jest postulat ponadpartyjny. Tyle, że po pierwsze Donald Trump bardzo stanowczo i w sposób zdecydowany go forsował. Teraz jego mandat będzie dużo silniejszy. Trzeba wykorzystać to, że Polska jest pewnym modelem, wzorcem do, do naśladowania dla innych euro- europejskich państw.
Dobrze. Dobrze.
Mówił pan, że to rewolucja, że knockout, że rewolucja. Patrzę na, patrzę na C N N. Tu drobna zmiana, dwieście sześćdziesiąt sześć Donald Trump, sto osiemdziesiąt osiem Kamala Harris. No tak, Trumpowi rzeczywiście jest... No nie, nie, to już nie ma szans, żeby on tych czterech głosów nie miał. Zaraz będzie miał, ile ma, ile ma głosów w Alaska, nie wiem, tam chyba ze trzy. No tak, więc zaraz będzie miał dwieście sześćdziesiąt dziewięć, bo tam nigdy jeszcze nie wygrał kandydat, kandydat demokratów. Chyba nigdy.
W Pensylwanii, znaczy, no, ja bym powiedział tak, to tam
Swing States, tak. No Pensylwania to jest, proszę państwa, coś niesamowitego, bo tam według C N N-u, tak, i to oczywiście załatwiłoby sprawę, jest policzone dziewięćdziesiąt pięć procent głosów, e, trzypunktowa, trzy, trzypunktowa różnica między Donaldem Trumpem a Kamalą Harris w Pensylwanii.
dziewiętnaście głosów elektorskich. I to jest Filadelfia, to jest Pittsburgh, to są, pań, to są y, y, Filadelfia y, y, i Pensylwania. To jest stan demokratyczny, w tym sensie, że ta, no, dominującą.
Zawsze był przynajmniej. Kiedyś, dawno temu.
Tak.
Ale to było w czasach, kiedy robotnicy głosowali na, e, na demokratów.
No właśnie, ale y, Trumpowi udało się w dwa tysiące szesnastym roku ku zaskoczeniu mediów i obserwatorów establishmentu odbić te, te, te wszystkie y, stany tak zwanego pasa rdzy, czyli Pensylwania, Wisconsin, Michigan.
Mhm.
To są stany, w którym właśnie ten ciężki przemysł był zgromadzony, który padały fabryki, gdzie klasa robotnicza dominowała i okazało się z Ohio, tak.
Jasne, no. J D Vance, człowiek z pasa rdzy, miał pomóc w tym, że właśnie Ohio, rzeczywiście Ohio wyraźnie głosowało na Donalda Trumpa. No to jest potężna różnica według tego, co tu zostało policzone, to jest pięćdziesiąt pięć do czterdziestu czterech.
No tutaj nie było, nie było raczej niespodzianki. Ohio nie było tym <coughs> wśród tych swing states. To sprawa była tutaj przesądzona. Natomiast tak, tak.
No, kiedyś Ohio bywało inne, ale ma pan rację, teraz nie. Dobra, ale wie pan co, bo to mnie zaciekawiło. Pan mówi rewolucja. Jeśli jest rewolucja, to ktoś jest jej beneficjentem, a ktoś przegrał.
Bo, bo, bo co się jeszcze... Właśnie, dlaczego rewolucja? Dlatego, że um, republikanie odbili też Senat, czyli będą mieli większość w Senacie.
Swojego prezydenta i większość w Senacie.
Swojego, swojego prezydenta, większość w Senacie, czyli, czy, czyli, czy, ale dlaczego to jest ważne?
No, przez dwa lata. Za dwa lata stracą.
Dlatego, że nominacje do gabinetu Donalda Trumpa muszą zostać zatwierdzone w kongresie i Senat odgrywa tutaj fundamentalną rolę. I teraz łatwiej będzie Trumpowi, zobaczymy, jaką będzie miał przewagę w Senacie, ale łatwiej będzie Trumpowi mianować takich ludzi, jakich sobie zażyczy.
Myśli naprawdę, że, myśli pan, że na, naprawdę, że Elon Musk będzie odgrywał ważną rolę w tej administracji?
Znaczy Trump się z tym obnosił. Nie wiem, czy to jest dobra robota dla Elona Muska. Czy on, on moim zdaniem on ma co robić, ale Jak gdyby on, on nie, on nie mu, kosmos nawet, on nie musi, on nie musi starać się o robotę rządową, a rządowe roboty w Stanach Zjednoczonych są dobre, dobrze, dobre, dobrze płatne.
Ja też mam wrażenie, że to... Ma zamiar podbić świat, więc tak. No ale on ma pieniądze.
Ale on ma pieniądze, więc trochę mnie to dziwi. No ale zobaczymy, jak to.
No ale może ma, może ma poczucie misji.
Może mieć poczucie misji. No zobaczymy, jak to się, się tutaj potoczy.
Dobra, jeszcze raz. Kto?
Ale jeszcze jedna rzecz. Izba Reprezentantów. Otóż, otóż yy, republikanie mają szansę jeszcze utrzymać większość w Izbie Reprezentantów, większą przewagę.
Tak.
Dlaczego to jest ważne?
No to by oznaczało, że mają cały parlament i
Dlatego tak, że mają prezydenta, Senat, Izbę Reprezentantów, a więc mogą zmieniać prawo, mogą przyjmować ustawy, mogą zmienić Stany Zjednoczone w sposób taki, co się, który się rzadko zdarza. I będą mieli na to dwa lata.
to wystarczające, żeby to zrobić. Czy starczy im determinacji, to się oczywiście okaże. No dobrze, to skoro mówimy o tej rewolucji, mapa by rzeczywiście wskazywała, że, że ma pan rację, że to, że to wygląda na, na miażdżące w tej chwili zwycięstwo, e, zwycięstwo Donalda e, Trumpa.
No dobrze, że mapa wygląda tak zgodnie z tym, co mówię.
No, mapa tak wygląda, no dobrze dla, dobrze dla, dla mapy, bo inaczej <laughs> musielibyśmy ją zniszczyć i, i <laughs> jakąś nową, no jak fakty by przeczyły, to byśmy zmienili fakty.
No mapy. <laughs>
Pytam poważnie, kto jest zwycięzcą tych wyborów? Oprócz tego, że oczywiście personalnie Donald Trump.